Przez tego wąsa mama nie pozwala mi oglądać twojego streama. Mój stary to fanatyk szachów.
Dobra. Stój.
Pół mieszkania zajebane puszkami po kotrze, najgorzej.
Przepraszam cię, Marcin, chwila, chwila przerwy. Widzowie.
Wąs to to, żeby cię sąsiad z góry nie rozpoznał.
Moment. Nie uciekam przed nikim. Nie uciekam przed nikim.
Chcesz uniknąć wpierdolu?
Nie mam y, złych intencji z tym wąsem.
Ty przyjdziesz na mordę Bartku, ciocia przyjechała z kuzynami.
Wąs, widzowie, jest w ramach... Patrzcie, musicie zobaczyć to na full screenie. Wcale <laughs> nie wyglądam tak źle. Serio. Jest złe światło i tak to wygląda. Tak wy... Kupiłem nową polówkę.
Dzień dobry.
Opowiadałem wam o tym, że mam nową polówkę kupioną, tak? Nową fryzurę, bo byłem u fryzjera i czas zmienić trochę wizerunek. Także ja nie, nie rozumiem, to wiecie, każdy może wyglądać jak chce na tym streamie.
A mi się podoba ten was. Lubię takich chlopców.
O! I to był pewnie donate od kobiety. Na sto procent.
Bartek luźno w hejterków. Ja też dziś dwa piwka, pianka mi zostaje na wąsie i tylko go oblizuję, mm uśmiech. Fu.
Dobra, widzowie, ja zaraz kończę streama, proszę.
Myślałem, że cię nie poznam w tym wąsie. Wróć do nas proszę, mama tęskni, ile można iść po te mleko? Ale wąsik, mam nadzieję, że twojemu chłopakowi się spodoba. To był donate od Kutas dwadzieścia C.
Ale który?
Dzień dobry.
Ten wąs nie jedna pizda trząsł.
Bije.
Jaką zanętę na karpia polecasz?
Gówno. A nie, serio, karpie podobno jedzą y, gówno, nie? A nie, to karasie, przepraszam. Ale karpie też, bo karpie... Karpie jedzą mega takie niedobre rzeczy.
Dobry. Jeśli jest szansa na merytoryczny stream z golenia wąsa? A wyobrażacie sobie go w łóżku z tym wąsem? Ty dla Irena Irena i ja.
Kurwa.
Dzień dobry.
Taka mi szkoda go. Dzięki bazy, bazy Gons oraz X Krasu X.
Dzień dobry.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Hej Dawid Podsiadło, kiedy płyta?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Wąsior, wąsiryj, James Wąs, węszy wąs, wąsinator, wąsik, wali wąs.
Nie no. Tak mi się podoba, że go chyba nie ogolę, no. Dobra, ankieta ostateczna.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Bardzo fajny wąs, też taki chciałem zapościć, ale jak mama się dowiedziała, to mi nie pozwoli, a pustaja.
Golimy? Nie tak. No i teraz głosujecie, że nie golimy. No i to mi się podoba. Piątka.
Pierdolił. I mam do ciebie jedno pytanie. Ogólnie ja mam tak, pro, tylko się na mnie nie obraź, okej?
Mhm.
Ja mam tak, że czasami nie myję się dwa dni, bo po prostu mi się nie chce. I wtedy mi rośnie taki wąs, trochę tak jak ty masz, tak? I ja mam taki kompleks, że jak czuję chociaż trosze, troszkę meszek na wąsie, to go, z-, no muszę go ogolić, bo po prostu nie wytrzymam. Bo chodzi o to, że są faceci, którzy mają fajną brodę i fajnego wąsa, a są tacy, co mają meszek jak na dupie. I ja jak, jak mam ten meszek, to czuję się okropnie i właśnie ty taki masz na, na twarzy. I ty to specjalnie, a ty to tak specjalnie robisz, czy jak?
Nikt nie pytał. Nikt nie pytał.
Jeśli chcesz zrobić wąsa, nie wiem jak ci w okularach, panowie, to chociaż pokaż efekty po tygodniu, nie? Bo taki...
Ale ja nie chcę być kimś innym. To jest mój wąs i kurwa będę chciał, to go będę miał.
O Boże, okropny jest, szczerze. <laughs> Ale jak ci się podoba, to wiadomo, to, to...
O. Jak okropny. Jest dospermiony.
Stary, jak, jak nie odpalam streama dwa dni i się nie myję, bo mam kurwa lenia, to taki właśnie mam zarost jak ty.
To jest norma u ciebie, hejterze.
Nie jestem hejterem, po prostu jak ja bym miał takiego wąsa na streamie, to bym chyba ocipiał.
Dlatego nie masz. Ale i tak się siebie śmieją.
No tak, śmieją się i mi to nie przeszkadza.
No.
W ogóle czat dziękuję za miłe komentarze pod filmem Bartka. A czytałem te komentarze i mi się miło zrobiło. Dziękuję bardzo.
Przyszedł widzowie tylko powyzywać mojego wąsa i jeszcze wam liżę dupcie, żebyście pisali plus jeden. O. Znaczy...
Nie, nie, nie liżę dupci, tylko stwierdzam fakty. Czytałem miłe komentarze, a ty masz tragicznego.
Jak możesz stwierdzić fakty a propos czegoś, co jest subiektywne, czyli tego, czy, twój wą- czy mój wąs ci się podoba, czy nie?
Stary, nawet kot wstał, jak zobaczył tego wąsa.
Możesz się już odpierdolić od tego wąsa, kolego?
<laughs> No ale widzisz, że czat się dobrze bawi.
Tak, nie wiem dlaczego, nie rozumiem.
Ja rozumiem, dlatego że ja czasami jak się nie myję dwa dni i się czuję jak bezdomny, też...
Ale ty porównujesz nie mycie się dwa dni do tego, że mam wąsa, stary.
<laughs> Stary, nie wiem czemu, ale mam na ciebie ochotę powiedzieć komisarz Wąsik.
Dzięki za suba.
Dobra, nie będę cię, nie będę cię denerwował, przepraszam.
I to jest... Nie, no dobra, możesz do mnie mówić, komisarz Wąsik, tylko co jest z tym takiego zabawnego? Dzięki chuj za suba.
Stary, jaki masz problem?
Stary, mam taki problem, że widzowie przerabiają moje zdjęcie i mówią, że wyglądam jak...
Ty no kurwa, w chuj, podobny jesteś do niego.
Uważam, że to jest zupełnie nie.
Ty no kurde, jeden do jednego. Wiesz, ty się ciesz, nie porównują do tego osła ze Shreka.
Ale czy kłamią?
Znaczy kłamią z tobą.
Kłamią. Moim zdaniem jesteś hejterem, Bruce.
A mi się wydaje, że ty byś pasował w takich latach siedemdziesiątych, stary. Jako taki polski, taki Janusz z Polonezem. W koszulce polo.
Co ty... Co, polówka też ci się nie podoba, tak?
Grając... Nie, polówka jest gitem. O, nauczyciel W F-u. Tak, i byś uczył dzieciaki.
O tak!
Ja.
Przestań, bo dojdę.